C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Tak.
Kurde, czekaj, ja się boję, to jest... To jest ostre ten początek, a to O E, jak ja mam wadę wymowy, gościu, nie wymówię. Le Levin czy Balmain?
Leowe czy Balmain?
Say Lauren.
Dobra, dawaj, zamknij pizdę, jedziesz.
Dobra. Uh. Dziś miałem wszystko podrobione. Wrzucam to w traki, bo nie mam więcej miejsca na dziary. Jadę czwarty raz w tym roku, by zobaczyć Paryż. Taki dzieciak w takiej furze, bank mu starzy dali. Taki dzieciak w takiej furze, to jest kapitalizm. W takiej bluzę, wolisz Ledwo czy Balmain wyjebane no, o, moment, to jest... O kurwa! Znaczy, te są żyte we Francji. Żaden divers, serio idę szaman co na Champs Eliza, więc jakbyś chciała się no właśnie bliżej to yy, żaden reason, co, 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 kochani, oddam ci wszystko, serio, nawet kokoszalny, tam skąd jesteś mówi się o jebane w takich chwilach, o jebane, nawet Shazam nie wie tego co jest grane, ona odwraca się i na pożegnany rzuca zimne, takie osłe, przeciągane.
C'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Mów do mnie jeszcze jak pani bloger, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Znów mam ochotę pierdolić modę, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Andre Andersen jest tu obej, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Mam sztukę w Off-White i wjadę w ogień.
Nie noszę bossa ani Gucci, ani Louis, sorry. Masz problem, no tak, bo twój chłopak się buja w Tomim i nosi stare diory, wygląda jak przeceniony, gra gitara mała, zaraz nie muszę się kurwa stroić, żeby wyglądać jak kot, bo mój team pierdala się jak dropy od Supreme, żadne logo czy coś, byle luz był, nie wyglądam jak Vogue ani twój styl, voila, jestem luźny raper za wave'em wave, ale gada inaczej mam misbehave albo akne w szacy, ty masz D H L za parę paczek, no jasne. Że nie chodzi o W T M, to bym ci serce jak Comme des Garçons, jeździł mercem do Monte, francuskie pieczywo i był smutnym raperem, że mi płyty nie idą, suko. Bo przywiązajesz uwagę do głupot, a nie przywiązuję uwagi do rzeczy i leci, ale te buty z tą bluzą to overmecic, więc...
C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Mów do mnie jeszcze jak pani bloger, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Znów mam ochotę pierdolić modę, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Andre Andersen jest tu obej, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Mam sztukę w Off-White i jadę w o... A kto to? Bo tego się nie dogadaliśmy.
Chociaż ten płaszczyk to bi.
Najgorsze jest to, że to nie koniec. Masz lewe easy, ale nic. Wrzucasz na Insta tagi Rick Owens. Chociaż ten płaszczyk to bin. Najgorsze jest to, że to nie koniec. Masz lewe easy, ale nic.
Razem, together teraz, co?
Dawaj, no.
Tak. Ale to będzie jedna wypierdolka wielka.
Kurwa, już nie Cio, cio, cio.
Ostra, uwaga.
Let's go, kurwa.
C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie.
Chciałem?
C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie.
To mnie jak pani bloger.
C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie.
Dobra.
Arara.
C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie.